Tadeusz Dołęga-Mostowicz, Znachor, rozdział 8. W miasteczku, w Radoliszkach, tam gdzie zbiega się wąska uliczka nosząca nazwę Napoleona, z drugim rynkiem ochrzczonym imieniem Placu Niepodległości, stoi jednopiętrowa kamieniczka z czerwonej cegły, a w niej na parterze mieszczą się cztery sklepiki. Największy z nich i najokazalszy jest sklepik narożny, własność pani Michaliny Szkopkowej. W sklepiku są do nabycia materiały piśmienne, znaczki stemplowe i pocztowe, nici, wstążki, guziki oraz tytoń i papierosy. Ilekroć Antoni Kosiba przychodził do Radoliszek, właśnie w sklepiku pani Szkopkowej zaopatrywał się w tytoń, gilzy i zapałki, a także kupował tu jedwabne nici. Sama pani Szkopkowa rzadko siadywała w sklepie, najczęściej w czwartki, jako w dni targowe. Zwyczajnie w domu miała zajęcia po uszy, przy czworgu dzieciach i przy niezłym gospodarstwie. W sklepie wyręczała ją młoda dziewczyna, sierota, która za mieszkanie i wikty za 10 złotych miesięcznie spełniała obowiązki sprzedawczyni uczciwie i sumiennie. Pani Szkopkowa umiała ocenić i inne jej zalety, a przede wszystkim to, że Marysię lubili kupujący. Lubili, bo była dla każdego grzeczna, uśmiechnięta, życzliwa, a przy tym, co się zowie, ładna. Nie jeden z porządniejszych klientów, co tu ukrywać, specjalnie po to wstępował do sklepu pani Szkopkowej, by pogawędzić z Marynią, pożartować i pomizdrzyć się do niej. Pan prowizor z apteki, sekretarz gminy, siostrzeniec księdza proboszcza, ziemianie z okolicy, inżynierowie z fabryki. Żaden z nich nie pominął okazji, by wstąpić po paczkę papierosów czy po pocztówki. A ty, Maryńka, uważaj, mówiła pani Szkopkowa. Na byle kogo albo na żonatych nie zwracaj uwagi. Ale jak trafi się odpowiedzialny kawaler, co w tobie upodobanie znajdzie, ty z nim mądrze politykuj. Z takich rzeczy to i małżeństwo wyjść może. Marynia śmiała się. Mam czas. Czasu nam, kobietom, w tych sprawach zawsze mało, a ty już musi być niedługo 20 lat skończysz. To i czas. Ja w twoim wieku już trzyletniego syna miałam. Tylko byle kim głowy sobie nie zawracaj i za wysoko nie sięgaj, bo sparzysz się. Ja ci mówię.
Na przykład z tym to paniczem na motocyklu. Jeździ to on jeździ, ale ożenić się z tobą to ani mu w głowie. Znam ja takich, znam. Oczy przewraca, za rączkę łapie, wzdycha, a potem obraza boska. Nie napytaj sobie nieszczęścia. Ale co też pani mówi, śmiała się Marysia. Ani mi na myśl nie przyszło coś takiego. No, no, jego ojciec to wielki pan, właściciel majątku i fabryki, syna z jaką hrabianką ożeni. Zapamiętaj to sobie. Oczywiście, ja też nic. Co pani sobie na niego upatrzyła? Już jeżeli do kogo z klientów, dodała żartem, robię oko, to do tego starego znachora z młyna. Była to prawda. Marysia rzeczywiście lubiła Antoniego Kosibę. Była przede wszystkim zaciekawiona jego fachem. W miasteczku cuda o nim opowiadano. Mówili, że kogo ręką dotknie, choćby umierającego, uzdrawia. Że diabłu duszę sprzedał. Inni znowuż, że od Matki Boskiej Ostrobramskiej taką moc otrzymał. Gadano, że darmo leczy, że nawet zna takie zioła, które dość wypić, by pokochać tego, kto je podał. A poza tym był zawsze smutny, milczący i takie dobre oczy miał. I zachowywał się inaczej niż inni prości ludzie. Nie pluł na podłogę, nie klął, nie przebierał w towarze. Przychodził, zdejmował czapkę, mówił krótko, czego chce, płacił, bąknął, dziękuję panience i wychodził.